O, kurde, co jest? O, miałem mega mocny koszmar. O, jest 3:00 w nocy. O, 3:00 w nocy to straszna godzina. O nie. Kurde, ale mi się chce pić. O nie, muszę iść poszukać czegoś do picia. Wezmę tylko moje itemy. Dobra. O, tu śpi, ej. Dobra. O, już niedługo was wysadzę. Dziękuję za takie zasięgi pod ostatnim filmem, widzowie. <clears throat> Tu ciasto. Patrzcie w ciasto o 3:00 w nocy. Nie było go tutaj rano. Jest 3:00 w nocy, widzowie. Dobra. O, muszę poszukać czegoś do picia. O, tutaj nie ma. Tu nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też nie ma. Tutaj też tego nie ma. Są tylko puste butelki. A tu? Nie ma. Tam jeszcze mam skrzynki. Och, tu jest tylko ziemia i kolejne puste butelki. Może je wezmę, dam radę je czymś napełnić. Chwila, co to jest za D? Wielka litera C? Czemu tu jest? O, dziwne, bo gram na serwerze Crafted.pl. O, kurczę, dobra. Chyba tu nie ma nic do picia. Woda wyschła. Kurde, dobra. <clears throat> Co to jest? Co to jest za item? Craftedzianek? Co to ma być? Czy to nowy napój wprowadzony przez Pio? Niemożliwe. <clears throat> Cóż, ale lepsze o 3:00 w nocy, bo jest 3:00 w nocy, widzowie. Jest lepsza niż nic. Dobra, mam go wypić? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to zostawcie komentarz i suba. Zobaczę później. Widzę, że jest więcej lajków, a więc piję. Ale pyszne. A chwila. Co to tu robi? Nie zastanowiłem się, bo jest 3:00 w nocy i jestem w śnie. Dobra, muszę iść to przekazać mojemu Sigmie. Ej, ten, wstawaj. Wstawaj. Uważaj, tam jest Craftedzianek. Muszę mu napisać.
Chodź to zobaczyć, Ejten. Wiem, że nie masz mikrofonu, ale i tak. Musisz to zobaczyć, bo jest trzecia w nocy i się takie dziwne coś pojawiło. Zobacz na to. Nie wiem. Wcześniej jeszcze słyszałem. Słyszałem to na odcinku. Słyszałem na odcinku, że nie można mówić na ten. Craftedzianek.exe. Muszę to napisać mu, bo on nie ma voice chata, a jest trzecia w nocy. Dobra widzowie, czy mam powiedzieć crafted.exe 3 razy? Mam to zrobić, czy nie? O, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, to nie. Muszę to napisać. Dobrze. Trzeba to zrobić niestety. Crafted.exe C R A F T E D .exe. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Uwaga, bo jest trzecia w nocy, nie wiem, co się stanie. To jest serwer Crafted.pl. Wersja od 1.17 do 1.21. Dobra. Niestety. C, R. O nie. Napisałeś. Co się teraz stanie? O! Co to jest? Co to jest? Co to jest? Nie! Uciekaj! Uciekaj! Szybko! Uciekaj! Uciekaj! Że nie. Muszę przed tym uciec. Kurde, jest trzecia w nocy, coś dziwnego mnie goni. Co tu się dzieje? O, o, o. To wszystko powypiłem tego dziwnego craftedzianka. Dobrze. O, co się stało? Przecież tu go nie ma. Co to był w ogóle za stwór? Muszę się chyba tam wrócić. Wyciągnę mój miecz z Titavipa Plus. Dobrze. Szybko. Boję się tam podchodzić. Może się zakradnę. Co to był za potwór? Co to był za potwór? Boję się. On tam stoi. Nie. Potworze! Nie. Co to jest? Co to jest? Craftedzianek.exe. .exe. Przecież jest trzecia w nocy. To nie może być prawda. Nie. Porwałem twojego kolegę. Nie. Co mam zrobić, żeby go uratować? Co mam zrobić? Proszę, powiedz mi.
A co mi się stanie? Czy coś mi się stanie? No nie wiem, widzowie, ufać mu czy nie. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, a jeśli nie, to zostawcie komentarz. O, naprawdę się boję. Nie wiem, czy mam to robić, czy nie. W ogóle to napiszcie w komentarzu, jak nazywa się butelka w Minecraft po angielsku, a polubię wam komentarz. Dobra, chyba muszę to zrobić. Muszę uratować mojego przyjaciela Ejtena. Dobra. O, co jest? O, dziwnie się czuję. O, co się stało? O nie. Czy mogę teraz go uwolnić? No dobrze, idę za tobą. Dobrze. Ej, ten! Zabiję cię! Ty śmieci. No szybko, chodź tu. Ty potworze. Jest. Pozbyłem się go. Nie ma sprawy. Dobrze, wracamy do snu. To było naprawdę dziwne przeżycie o 3:00 w nocy. Na Craftedzie. <clears throat> Naprawdę. Chwila. Patrz. Patrz. Craftedzianek. Craftedzianek.exe. Patrz, co on miał. Craftedzianek.exe. Craftedzianek.exe. <clears throat> Boję się tego, naprawdę. Jest 3:00 w nocy. Craftedzianek? Można go przepalić? To musi być jakiś znak. To znak kultu. To znak kultu Crafteda. Musimy odkryć jego tajemnicę. Muszę mu to napisać, bo jest 3:00 w nocy, a on nie ma mikrofonu i nie może mnie zrozumieć. Wiem, ja też nie zasnę. Naprawdę. Boję się. Musimy odkryć tajemnicę tego kultu. Naprawdę. To było naprawdę dziwne przeżycie o 3:00 w nocy.